Nazajutrz Ryszard i Sato polecieli grawilotem na poszukiwanie miejsc, w których żerował największy drapieżnik wszystkich czasów, Tyrannosaurus Rex. Rych, pośpiesz się! Wracajcie szybko i natychmiast meldujcie przez radio o naszym pupilku. A może uda się zrobić z nim wywiad? Grawilot leciał na wysokości około 50 metrów nad lasem mezozoicznym. Myślę, że powinniśmy lecieć po spirali. W ten sposób chyba spenetrujemy największy obszar. Tak, masz rację. Zaraz zaprogramuję lot i zabierzemy się do fotografowania. Nanieś to miejsce na siatkę, może przyda się do filmu. Dobra, zabawne są te gady, wyglądają jak buldożery. O, to też coś ciekawego. Jutro albo pojutrze przylecimy je filmować. Nie sądzisz, że te gady mogą się przenieść w inne miejsce? A dlaczego? Wody i pożywienia mają pod dostatkiem, no i są bardzo ociężałe. Myślę, że powinniśmy już wracać. Niewiele mamy tych większych gadów, ale w nocy i tak nic nie zobaczymy. Masz rację, wracajmy. Grawilot ląduje na polanie. Obok chronolotu leży styrakozaur. Olek, co to takiego? A to nasz gość. Zgubiła go ciekawość. Andrzej opowie wam, jak to było. Zaraz po waszym odlocie zaczęliśmy rozstawiać szkielet pod kopułę pawilonu badawczego. Pola ochronnego jeszcze nie założyliśmy. No, to już prawie koniec na dzisiaj. Jutro powłoka, śluza atmosferyczna i można się wprowadzać. Spójrzcie! Zatrzymajcie to bydle, rozwali całą konstrukcję. Z lasu wyłonił się styrakozaur.
Grigori wymierzył do gada z karabinu laserowego i po chwili promień laserowy trafia gada w środek tułowia. Trzeba go będzie rano odwlec gdzieś dalej. To ogromna padlina. Sąsiedztwo może być niemiłe. Zainstalujemy zdalnie sterowaną syrenę, żeby odstraszała zwierzęta. Nie chcemy przecież ich zabijać. No i tak to się odbyło. A wy co macie? Tyranozaura nie widzieliśmy, ale spotkaliśmy inne gady. Trochę jestem zmęczony, pójdę się położyć. Niestety noc jednak nie upłynęła spokojnie. Tymczasem na polanie pojawił się gorgozaur. Chyba mamy gości. Może wystrzelimy racę oświetlającą. Lepiej włączyć reflektory szczytowe. No tak, jutro zamiast jednego będziemy taszczyli dwa gady.